Szanowni goście, koleżanki i koledzy, pracownicy NORDKALK, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za tak liczne przybycie na uroczyste wmurowanie aktu erekcyjnego pod budowę nowej linii produkcji granulatów w zakładzie NORDKALK w Sławnie. Witam reprezentantów Zarządu Sejmiku Województwa Łódzkiego w osobach wicemarszałku województwa łódzkiego pana Artura Bagińskiego. Witam przewodniczącego Sejmiku Województwa Łódzkiego pana Marka Mazura. Witam również dyrektora Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Łodzi pana Kazimierza Perek, pana Tadeusza Stanika, kierownika referatu budownictwa inwestycji i zamówień publicznych pana Andrzeja Mazura. Witam przedstawiciela Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w osobie pana Bartosza Rzędkiewicza, dyrektora, zastępcę dyrektora Departamentu Pozyskiwania Inwestora. Witam przedstawicieli Wydziału Środowiska, Zdrowia i Osób Niepełnosprawnych w Starostwie Powiatowym w Opocznie, pana inspektora Leszka Lewandowskiego. Pozwolenie na rozpoczęcie inwestycji w budowę nowej linii produkcji granulatu na terenie gminy, gminy Sławno stanowiącej podstrefę Łódzkiej Strefy Ekonomicznej. Od samego początku procesu ubiegania, ubiegania się o pozwolenie na inwestycje wiedzieliśmy, że może być to wzorcowy przykład współpracy pomiędzy przedstawicielami administracji państwowej, samorządowej oraz inwestora prywatnego, jakim jest NORDKALK. Byliśmy przekonani o powodzeniu naszego projektu, ponieważ był on bardzo dobrze przygotowany już w strefie studyjnej, uzyskując akceptację właścicieli naszej firmy. Jednak ostateczne powodzenie inwestycji byłoby możliwe dzięki determinacji lokalnych władz samorządowych, a w szczególności wójta gminy Sławno, pana Tadeusza Wojciechowskiego, wsparcia Ministerstwa Gospodarki oraz przychylności zrozumienia i szybkości działania Zarządu Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Po niespełna dwóch latach od pierwszych rozmów spotykamy się dziś w Sławnie na, na uroczystości wmurowania aktu erekcyjnego, która w sposób oficjalny rozpoczyna etap budowy nowej linii. Mam głęboką nadzieję, że w równie ekspresowym tempie będzie przebiegała sama budowa zakładu, co pozwoli spotkać się nam jeszcze raz w tym miejscu w czerwcu dwa tysiące szóstego roku. Marcina Heliosza, dyrektora operacyjnego Centralnej Europy w firmie NORDKALK i wiceprezesa zarządu NORDKALK spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, który udzieli Państwu najważniejszych.
Ja może króciutko, bo jeszcze mamy kilka przemówień przed nami. Na początku chciałem <clears throat> przedstawić osoby, bez których ta inwestycja nie miałaby miejsca.
Najważniejsze z, z, z mojej lewej to jest wójt Sławna, bez którego nie, nie doszłoby do zatwierdzenia tej inwestycji, gdyż ona obwarowana była między innymi strefą ekonomiczną, czy powstaniem strefy ekonomicznej tutaj. Z drugiej strony chciałem przedstawić dwie osoby, które również głęboko tą inwestycją się zajmują, zajmowały i, i które nad nią pracowały. Po pierwsze dyrektor zakładu Robert Siuda, po drugie kierownik projektu Jerzy Kwiatek. I mamy jeszcze jedną osobę, która dojechała z naszej firmy, która, która jak gdyby była pomysłodawcą. Tutaj przed nami będzie wielka hala produkcyjna. Tutaj widzimy fundamenty, to wszystko będzie zadaszone. W tym budynku, wyobraźmy sobie, że to będzie budynek, on będzie wyższy niż te silosy, które mamy po lewej stronie, także to jest no, kawał hali. W tym budynku, który, który, który tu widzicie, który będzie w hali z cegieł, to jest, to jest laboratorium. To jest laboratorium, które będzie się znajdowało w hali i laboratorium na potrzeby tej nowej instalacji. Za tym będzie, będą, będą urządzenia, za, za tym budynkiem są, widzimy również fundamenty. Także to wszystko przed nami to będzie hala produkcyjna tak zwana. Za nami my tego nie widzimy, ale za nami to będą wiaty na produkt. Tam po prostu będzie produkt, który, e, e, który będzie w, w big bagach składowany. To będą takie dwie wiaty. Także tak to
Pragnę poinformować, że wśród nas jest również pan przewodniczący Rady Gminy Arkadiusz Knap, jak i również pani skarbnik Mirosława Śmigiel. No gender się zdarza, ale to tak to jest. Szanowni Państwo, jest to dzień bardzo ważny dla gminy Sławno. Po tych dwóch latach, tak jak prezes zaznaczył, udało nam się sfinalizować i ta inwestycja już jest w trakcie realizacji. To jest pierwsza z czterech dużych inwestycji, które będą realizowane na terenie gminy Sławno. To nowa spółka Sławno-Cernowa, to kopalnia Grudzeń dwadzieścia hektarów złoża, to centrum logistyczne artykułów farmaceutycznych i zdrowej żywności. Teren budowy będzie obejmował kompleksowo około pięćdziesiąt hektarów gruntów. To są miejsca pracy, to jest zatrudnienie i również, z czego się cieszymy, to są dochody, podatki dla gminy. Nie byłoby tej, również dla województwa, bo podatek V A T i powiatu również, dla wszystkich szczebli samorządu, tam gdzie jest udział w podatkach. Szanowni Państwo, nie byłoby, myślę, tych inwestycji, gdyby nie dobra współpraca z sektorem przemysłu, z sektorem wydobywczym na terenie naszej gminy. Tutaj są dwa wiodące takie podmioty, to spółka NORDKALK i spółka Grudzeń Las, a tutaj chcę powiedzieć, że ta współpraca jest bardzo wzorowa.
I tak jak Państwo słyszeli, w ciągu dwóch lat od podjęcia uchwały o zamiarach utworzenia specjalnej strefy ekonomicznej, strefy łódzkiej, podstrefy Sławno, udało się rozpocząć inwestycje poprzez utworzenie strefy, poprzez y, uzyskanie decyzji o warunkach zawodowych, decyzji środowiskowej, jak również pozwolenia na budowę. I za to w imieniu samorządu gminy, w imieniu własnym pragnę serdecznie podziękować całemu zarządowi spółki, obecnym tutaj prezesom, dyrektorom, wcześniejszym dyrektorom również i obecnemu tutaj panu dyrektorowi Siudzie za to, że wspieramy się nawzajem, tak sferę biznesu, jak również firma NORDKALK rozumie potrzeby gminy, sponsorując czy to dożynki, czy Mistrzostwa Polski w kolarstwie górskim, te imprezy, które są ważne dla rozwoju naszej gminy.
Pana wójta gminy Sławno, pana Tadeusza Wojciechowskiego oraz kolegę Marcina Heliosza do złożenia podpisów na akcie erekcyjnym. Bardzo proszę. Pana marszałka Artura Bagińskiego o również złożenie swojego podpisu na akcie erekcyjnym. Zapraszam, panie marszałku, przepraszam bardzo. Proszę jako osobę, bez której ten akt erekcyjny nie byłby w pełni e, ważny, kolegę dyrektora zakładu w Sławnie, kolegę Roberta Siudy. Robert, bardzo proszę. Kolei e, udawać się do e, naczynia, e, kastry. Tak, bardzo proszę wszystkie osoby, które e, brały udział w podpisywaniu aktu.
Pierwszy raz erekcyjny w życiu.
To proszę teraz. Kładziemy ten lak teraz. Już jest nałożone trochę.
Poczekamy więcej.
Nie, teraz już, teraz już kładziemy.
Już.
Tak. Jeszcze marszałek jeszcze.
Marszałek. Pomyślałem tak, żeby tam było. Wiadomo, budowa to wie.
Marszałek!
Panie wójcie, może pan będzie pan honory.
Tak jest, Przemi owoc, Przemi owoc pokazuje.
Zdjęcia proszę, bo to
Tak jest, to jest chwila.
Weź trochę do góry ten hełm.
Wiekopomna chwila.
Tam buzi w ogóle nie widać.
Tak jest, widać.
Tak? Jurek?
Chodź dyrektor Jabłoński.
Zdjęcia wystarczy.
No i teraz kierownika firmy.
Kierownik budowy jeszcze tutaj pokaże jak.
Kierownik firmy teraz resztę, resztę teraz niech nie, tak zrobi, żeby nie było widać.
Za mało.
To się nie uda.
I teraz ma być równo, prosto.
Dokładnie tak.
Rzemieślnika podniósł godność ludzkiej pracy i sprawił, że przez pracę przedziwnie możemy uczestniczyć w jego dziele odkupienia. Umacniaj, Boże, swoich wiernych upragnionymi, upragnionym błogosławieństwem przy budowie instalacji do produkcji granu, granulatu wapiennego na terenie zakładu NORDKALK. Niech ci, którzy swoim trudem nadają nowy kształt rzeczom przez Ciebie stworzonym, Boże, uznają swoją godność i radują się z tego, że ich praca przyczynia się do postępu ludzkiej rodziny i przynosi Tobie chwałę przez Chrystusa Pana naszego.
I radość przepaja serca, kiedy ta praca jest podejmowana. A jeszcze bardziej, kiedy są podejmowane wysiłki, aby przygotowywać warsztat pracy. Jest to istotne i bardzo ważne w świecie zawsze i wszędzie, a w dobie współczesnej tym bardziej.
Wszystkim Państwu za tak liczne przybycie na dzisiejsze, dzisiejszą uroczystość i wzięcie udziału w tak ważnej dla nas wszystkich ceremonii. A w tej chwili chciałbym zaprosić wszystkich tutaj zgromadzonych na część nieoficjalną, na poczęstunek w zajeździe Niwa. Bardzo serdecznie zapraszamy. A, przepraszam bardzo.
Picia jednej kawy, bo wszystkie dokumenty na stole leżą, aby już do, mogły być do podpisu.
To bardzo proszę.
Takich samorządowców nam potrzeba w całym kraju, nie tylko tutaj w województwie łódzkim, w powiecie opoczyńskim, bo inaczej by się e, rozwijał nasz kraj. I to od dołu wszystko zależy. Od nas, tu po poszczególnych ludzi. I od tych, którzy robią zdjęcia, i od tych, którzy pełnią różne funkcje na różnych miejscach. Bo Warszawa, Warszawa sobie może decydować, ale doły muszą wykonywać. Panie prezesie, bardzo, bardzo jesteśmy jako zarząd województwa zaszczyceni, że ta inwestycja jednak powstała i powstanie na terenie województwa łódzkiego, że tu do województwa łódzkiego city i pity będą wpływać. Oczywiście z tego.
Również powiat opoczyński się dołącza tutaj z gratulacjami. Cieszymy się bardzo, że ta inwestycja powstaje na terenie powiatu opoczyńskiego. To tak jak powiedział wójt, jak było powiedziane wcześniej, dla nas to jest, jest wiele pożytków z tego tytułu i podatki, czyli dochody, które sprawiają, że możemy inwestować te pieniądze w inne miejsca i, i, i w inne nasze zadania. To są miejsca pracy, które, czyli wartość, która się przenosi z kolei też i na podatki, i na, na, na możliwość pracy, która jest wartością samą w sobie. Także dziękujemy bardzo panu wójtowi, tutaj zarządowi firmy, że lokalizacja jest tutaj i wszystkim tym, którzy się do tego przyczynili. I życzymy dalszego rozwoju i dalszych inwestycji na tym terenie. Dziękuję.
Na mojej administracji. No ale <laughs> efekt tego jest widoczny i myślę, że radość z tego tytułu dla wszystkich tych, którzy miejsce pracy dla siebie i utrzymania swoich rodzin będą czerpać, to jest bardzo ważne. Ważne jest, bo, bo wiemy, jakie są potrzeby w naszym kraju, nie o tym wszyscy. I, i cóż jeszcze? No, ja bym tylko apelował do pana Kwiatka, który ten produkt wymyślił. Myślę, że on się będzie sprzedawał nieźle. Są zapotrzebowania, oby te ceny były dla tych rolników przystępne, bo jest we mnie jeszcze taka część również e, osobowa rolnika i, i, i to.
Szanowni Państwo, jeszcze raz chciałbym podziękować w imieniu samorządu gminy Sławno. Tutaj pan dyrektor Perek powiedział, że taki jestem uciążliwy. To znaczy się, może nie do końca, ja mu pracę szykuję cały czas. Tak, to komu szykuję pracę, to, to, to no takie oceny są, ale dziękuję za współpracę, bo naprawdę jest bardzo dobra i te raporty oddziaływania, nieprzedłużane oceny, wiadomo.